Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uniejów to miejscowość, której wielu osobom nie trzeba przedstawiać. Jednak oprócz wód termalnych, które pozwalają na fizyczny relaks, możemy znaleźć tam miejsce, które pomaga nam wzrastać duchowo. Kolegiatę Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, ufundowaną przez arcybiskupa Jarosława Skotnickiego w tysiąc trzysta czterdziestym dziewiątym roku. Jest to gotycka budowla z czternastego wieku, przebudowana w szesnastym wieku, która w wyniku działań wojennych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku uległa poważnym uszkodzeniom. Został spalony dach i zawalony szczyt zachodni wraz ze sklepieniem. Zaraz po wojnie odbudowano ją, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku wymalowano. Największą wartość historyczną w kościele stanowią gotyckie prezbiterium z czternastego wieku oraz ołtarze boczne z siedemnastego wieku. W tym miejscu znajduje się również wykonany z brązu w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku w Gdańsku sarkofag świętego Bogumiła, średniowiecznego biskupa gnieźnieńskiego, pustelnika, który jest patronem diecezji włocławskiej. Relikwie świętego Bogumiła, które zostały złożone w sarkofagu, były znajdowane nie tylko w parafialnych skrytkach, ale i u okolicznych mieszkańców, którzy przechowywali je przez lata, żeby zachować przed profanacją. Bez trudu można więc dostrzec zatroskanie mieszkańców Uniejowa o to, co święte. Usytuowany w centrum Uniejowa kościół jest więc cichym świadkiem licznych łask spływających na pokładających nadzieję w Bogu wiernych. Parafii, na terenie której znajduje się kolegiata, a więc kościół, przy którym istnieje kapituła kanoników, patronuje święty Florian, wspierający swoją świętością hutników, strażaków i kominiarzy, a także garncarzy i piekarzy. Zaś jedna z kaplic świątyni poświęcona jest Najświętszej Maryi Pannie, z którą pragniemy jednoczyć nasze myśli i serca w trosce o naszą diecezję, nasze rodziny i nas samych. Niech obecność w tym wyjątkowym miejscu będzie dla nas źródłem nie tylko odnowy fizycznej, ale przede wszystkim duchowej.